Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i witam Cię w szybkich rozpakach, quick unboxingach. Tym razem zabierzemy się za rozpakowywanie zasilacza Corsaira RM650. Zapraszam. Którędy tu się dobierzemy do folii? Może tędy. Ciach. Tyleż tu, a my zaglądamy do pudełeczka. Żeby go nie porwać, te zasilaczowe pudełka mają takie o, grube tektury, że się czasem do nich dobrać, to się trzeba nieźle nasiłować, żeby jej tu nie uszkodzić. O, wychodzi dobrze. Tu również mamy zaklejone. Jak widać, trzeba się dobrać do naklejki. Otwieramy chyba tutaj tę stronę, tak. Warranty Guide, Important Safety Information, kabelek zasilający, przewody modularne w pełni. Czy coś tu jeszcze mamy? Ale mamy badża i zaciski i kilka śrubek montażowych. Kulkozjady! <laughs> Żel. Do not eat, throw away. Silika żel do pochłaniania wilgoci. Od tego wzięły się kulkozjady, jakby ktoś pytał. Tak, pudełeczko sobie odstawimy. Zasilaczek sobie obejrzymy. Wewnątrz 135 mm kulerek, wersja L z tymi szarymi łopatkami. Tutaj można zajrzeć do środka, zobaczyć, co tam jest. Można zajrzeć też przez kulerek trochę.
Kodzik. Kodzik i najważniejsze, co możemy podłączyć. Mamy ostrość. O. Także spokojnie podłączymy wszystko, co będziemy chcieli, Corsairlinka też. A tutaj mamy jeszcze tabliczkę. I poproszę od razu o ostrość. O, pięknie tak. O to chodziło. Tak wygląda zasilacz. Do kabelków może dobierzemy się później. Są wszystkie te, które trzeba i nawet więcej, bo wszystkich nie będziemy używać. Dzięki temu właśnie, że zasilacz jest modularny, będzie trochę mniej bałaganu w obudowie i łatwiej będzie to wszystko poukładać. Także to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Rozpakowywaliśmy zasilacz Corsaira RM650. Cześć, Szakal out.